Witaj serdecznie, Dominik Barnowski, żeby było jasne, nie Baranowski, nie inaczej tylko Barnowski. Niech wszyscy zapamiętają, witaj.
Witam, witam was wszystkich serdecznie, cześć Pawełek.
E, witaj, piątkę przybijemy. Klasycznie powiedz, jak się czujesz po walce na gali charytatywnej w Żywcu, w Żywcu czternastego grudnia?
Powiem tak, jestem bardzo szczęśliwy, bardzo zmęczony, nigdy nie czułem takiej męczarni, naprawdę podziwiam wszystkich sportowców, bokserów, zapaśników, którzy naprawdę w tak krótkim czasie potrafią się tak wymęczyć. Nigdy czegoś takiego nie robiłem, to była moja pierwsza walka, pierwszy poważny sparring, nigdy po prostu nic nie trenowałem. Przyjechałem tu właśnie z inicjatywą, tak jak wszyscy, by pomóc wszystkim tym chorym dzieciom. Sam, dokładnie, sam mam właśnie też problemy psychiczne, mam A D H D, cierpię na synestezję, więc wiem, jakie to jest potrafi sprawić czynność.
Bo jest to gala, gala charytatywna, przypomnijmy.
Cieszę się, że dołożyłem do tego cegiełkę, że jestem w środku tego wszystkiego i no, jestem naprawdę z siebie bardzo zadowolony, bo myślałem, że będzie gorzej. Sędzia podszedł do mnie po walce, powiedział, że pierwsza runda jak zawodowiec, druga runda była, coś tam były, miałem przebłyski. Jak tylko trochę potrenuję, dał mi wizytówkę, powiedział, że będą ze mnie ludzie, jestem bardzo szczęśliwy.
E, Powiedz mi, no, już wcześniej troszeczkę wspomniałeś, no, że wiele cię to kosztowało, no bo przyjechałeś tu z jakąś tam infekcją, jakieś tam środki przeciwzapalne brałeś, więc rzeczywiście no, walka cię to kosztowała dość mocno. Nie tylko to, co na ringu, ale o wiele wcześniej.
Oczywiście, że tak, od tygodnia choruję na zapalenie jamy ustnej. Po prostu od, chyba od tych sztucznych szczęk moich poprzednich się złapało zapalenie. Tydzień jestem na antybiotyku, przez trzy dni po prostu umierałem przez ból całej jamy ustnej zęba, bo mi magnetyzowały zęby na, na całą szczękę, ale zdążyłem się wykorować. Właśnie pod koniec drugiej rundy, jak dostałem yy, lewego sierpa od Mateusza, poczułem bardzo, bałem się, że nie wytrzymam, ale zrobiłem kilka dobrych oddechów i poszedłem. Zrobiłem dalej.
Czyli można powiedzieć, że ten prawy sierp trochę cię tak obudził.
Prawy sierp mnie obudził, ale ten lewy dolny mnie po prostu zgasł. Zgasł. Myślałem, że nie dojdę, ale jakoś doszedłem. Naprawdę, gdybym nie złapał wtedy oddechu, byłoby ciężko, ale naprawdę cieszę się, że miałem bardzo fajny narożnik, który mi dobrze podpowiadał. Bez nich bym pewnie sobie nie dał rady, więc cieszę się z tego bardzo wszystkiego.
Byłeś też u medyków, mieliśmy tutaj dobrych medyków, więc opatrzyli ciebie, wróciłeś troszeczkę bardziej zregenerowany, więc dzięki temu możesz właśnie uczestniczyć w tym wywiadzie.
Oczywiście, że tak, bardzo podziwiam pa- państwa medyków, bardzo profesjonalna obsługa. Cieszę się, że mamy tak dobrych ludzi. No i te sto lat na koniec była super. Naprawdę czułem się jak w domu, naprawdę czułem się jak w domu. I bardzo profesjonalna opieka. Przez chwilę myślałem, że naprawdę nie dojdę. Po walce miałem wymioty. Przyszedł pan medyk, zrobił swoje i po prostu jestem jak nowonarodzony.
No, oby noc była spokojna. A powiedz e, mi, e, jakie masz plany na święta? No bo Boże Narodzenie za dziesięć dni, każdy ma jakieś tam e, swoje e, plany, takie czy inne. E, ty jak e, relaksujesz się, jak wypoczywasz właśnie w tym okresie?
W tym okresie, no spróbuję odpocząć, bo miałem taki rok bardzo zabiegany. Ty tak samo miałeś właśnie taki rok cały zabiegany, wiesz jak to jest, znamy się już od trochę czasu, prawda? No planuję trochę odpocząć, zrobić przemyślenia i od nowego roku wziąć się za siebie, bo jak mówią, że no Dominik, masz talent, po prostu weźmie się za siebie, to coś, coś trzeba tym zrobić. Pojadę do rodziny, odpocznę Co, zrobię kilka prezentów, <laughs> dobrze zjem, przemyślę trochę i wiadomo, nowy rok, nowy ja, nie?
W takim razie życzę dużej takiej optymizmu, motywacji w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, który będzie za szesnaście siedemnaście dni. No i no, oby do, do, do kolejnego wydarzenia, do kolejnego wywiadu w takim razie.
Ja chciałbym tylko pozdrowić moją siostrę Karolinę, mojego szwagra Michała, bardzo was kocham, gdyby, gdyby nie wy, to możliwe, że mnie tu nie było. Pozdrawiam moją mamę, mojego tatę, przyjaciela Tomka, Marcela, no i ciebie i twojego syna. Bardzo dobrzy ludzie, cudowni ludzie, polecam ten kanał, naprawdę.
I rozumiem, że pozdrawiasz cały Grodzisk Mazowiecki.
Pozdrawiam cały Grodzisk Mazowiecki, Grodzisk moje miasto, kocham was, dziękuję wam za doping. Oczywiście pozdrawiam całe miasto Żywiec, organizatorów, służbę medyczną, ochronę, wszystkich, co po prostu dołożyli cegiełkę do tego przedsięwzięcia. Razem walczymy, razem pomagamy.
I od razu też chcieliśmy przeprosić za, za to, że transmisja została z tego wydarzenia urwana, bo internet niestety nie mieliśmy wystarczające parametry, żeby przeprowadzić tę transmisję. Tak się zdarza, wiecie, technologia to zawsze, zawsze jakieś niespodzianki, więc kolejna, kolejne wydarzenie już mamy mieć nadzieję z lepszym internetem, z lepszym, z lepszymi parametrami.
Dokładnie tak, ludzie i tak zrobili swoje, mimo że transmisja padła, to i tak ludzie nagrywali, po, poszło to świat, jestem bardzo zadowolony. No, ludzie zrobili swoje, influencerzy zrobili swoje, no i my zrobiliśmy swoje, no.
Bardzo dziękujemy, życzymy wam wesołych świąt, wszystkiego dobrego, nadchodzące Boże Narodzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym roku.
I do zobaczenia w kwietniu, w przyszłym roku.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dzięki.